Hej, cześć.
Cześć.
Jak się czujesz?
Spoko.
Dzisiaj pracujemy nad koordynacją i szybkością, bo już możesz to wdrożyć do treningu, no bo już parę kilogramów schudłaś.
To znaczy?
Jak widzisz, sprzęt z podstawówki.
No właśnie widzę.
Trochę. Pokażę ci ćwiczenia, które będziemy robić na drabinkach.
Mhm.
Wykonujesz je szybko, ale dokładnie, żeby nie dotykać szczebelków. I tak, jako pierwsze dotykam pachołka, biegnę sobie,
Tomek, ty chyba...
dotykam, biegnę, dotykam, takich 12 razy tylko.
Weź, daj spokój.
Z czystą prezentacją. Jeszcze się wymalowałaś się jeszcze, więc idealny dzisiaj, słuchaj, makijaż na trening.
Jezu, weź. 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 Co ty myślisz? Że człowiek tylko siłownią żyje? Nie!
No? Nie? A czym jeszcze?
Umalowałam się dziś, ponieważ miałam taki dzień, że stwierdziłam, że jestem zapuszczona i muszę się ogarnąć. Dlatego dzisiaj tak wyglądam, jak wyglądam. Zaczynam.
Dobra, rób, bo nie ma co dyskutować. Dotykasz szybciej. Jest coraz lepiej, ale dawaj, no tempo, tempo. O, to jest piękne. Mhm. Następna ćwiczenie.
Dobra, daj chwilę.
Podobnie. Dotykasz. To robię wolniej oczywiście. Raz prawa, raz lewa noga. Po 6 razy. Raz. Hop, hop, hop. Dobrze, bardzo ładnie. I bieg, sprint, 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 bo to robisz powoli, tak, to szybko.
A i mam zwrócić.
I tutaj ładnie się obróć, ładnie się obróć. Dobra, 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 okej, rób dalej, spokojnie. Sylwia jest w coraz lepszej kondycji, więc mogliśmy włączyć dzisiaj trening koordynacyjno-szybkościowy. Wcześniej nie była w formie, też jej waga jej na to nie pozwalała. Następne ćwiczenie. No i tak, 8 razy zróbmy. Gotowa? Jedziemy. Czujesz tłuszczek się jak ocieka i się spala?
Nie wiem.
Ja nie widzę jeszcze, powinienem już.
Wszyscy mówią, że to jest wszystko w głowie, więc sorry.
Tak? Tłuszcz też? No tak, w sumie tak. Ludzie nie myślą, więc tyją. Widzisz, patrz. Gdy koncentracja nie jest dobra, bo niszczysz drabinkę.
Bo mnie rozpraszasz, jeszcze mi drabinkę mi zabierasz jeszcze.
Dawaj, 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 nie ma czasu.
Niby tych kilogramów mniej, niby wszystko idzie w dobrym kierunku, ale jednak okazuje się, że taka byle drabinka jest w stanie mnie gdzieś tam rozłożyć i poległam trochę. <laughs>
Następne. Zrobimy sobie 6, ale 6 ładnych razy. No, no, tak. Nie, nie, nie. Przynajmniej po razie prawą, lewą. Czyli patrz.